Sędzia niesłusznie podyktował rożny. Na, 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 na. A zresztą kogo ja oszukuję? Przecież jestem tu sam. I tak byśmy
Dzień dobry, witam wszystkich kibiców reprezentacji Polski. Tak jak po Euro dwa tysiące dwudziestego, tak i teraz widzimy się, żeby obadać memy, które powstały podczas emocjonujących meczów polskich orłów w Katarze. Bo niby był jakiś bojkot tego mundialu, ale prawda jest taka, że i tak wszyscy to oglądaliśmy, niestety bez tego letniego klimatu stref kibica na dworze i picia ciepłego, wygazowanego piwa. Przyznam, że mam mieszane uczucia co do mistrzostw. Nie widziałem wszystkich meczy na mundialu, ale jednak kilka widziałem i muszę przyznać, że jeżeli chodzi o spotkania w grupie, to graliśmy zdecydowanie najgorszy rodzaj futbolu wśród wszystkich drużyn. Naprawdę oglądając spotkania biało-czerwonych przypomniał mi się reportaż z Teleexpressu z dwa tysiące szóstego roku o gościu, który jak zobaczył stratę bramki przez Tomasza Kuszczaka, to uznał, że wyjdzie oknem.
Tam nikogo nie było, a był Tomasz Kuszczak. Nie jeden kibic chciał zapaść się pod ziemię, nie jeden złapał się za głowę, ale na szczęście tylko jeden wyskoczył z okna. Ale pan Radosław nie rezygnuje z kibicowania.
A co mi zostało? No teraz będę na parterze oglądał.
Naturalnie z perspektywy kibica Polski to liczy się dla mnie wyjście z grupy, ale jakbym miał oglądać te pojedynki jako postronny obserwator, to wolałbym chyba obejrzeć trylogię trzystu sześćdziesięciu pięciu dni za jednym zamachem. Z kolei jedna ósma finału z Francją była jednym z lepszych meczy naszej reprezentacji w ostatnich latach, gdzie w sumie graliśmy jak równy z równym z mistrzami świata i naprawdę mieliśmy realne szanse ich pokonać. I przyznaję szczerze, że nie jestem wcale zły, że odpadliśmy po tak zaciętej grze, gdzie prawie wszyscy nasi zawodnicy pokazali, że mają charakter. Cofnijmy się jednak lekko w czasie. Już przed samymi mistrzostwami nasza reprezentacja krytykowana była za podejście przegranych. Sam fakt, że w wywiadach Szczęsny czy Bereszyński mówili wprost o tym, że w meczu z Argentyną mamy na pewno zero punktów, albo że Meksyk jest lepszy, więc trzeba liczyć na fart, spotkały się z ogromną krytyką naszych kibiców. Wiadomym było, że jak chodzi o memy, to na pewno nie zawiodą Wojciech Szczęsny, Kamilowie, Glik oraz Grosicki czy nasz selekcjoner Czesław Michniewicz. Zwłaszcza ten pierwszy do tych mistrzostw uznawany był za najbardziej niepewny element naszej drużyny. Bramkarz topowych europejskich klubów, bardzo doświadczony zawodnik, niestety w naszej kadrze zasłynął wieloma wtopami, które mogliśmy obserwować w meczach otwarcia, począwszy od Euro dwa tysiące dwunastego. Każdy polski kibic spodziewał się, że znowu Szczęsny narobi ambarasu, okazało się, że jednak wręcz przeciwnie. Wojciech to zdecydowanie bohater naszej kadry, chyba najlepszy bramkarz spośród wszystkich reprezentacji, wybronił dwa karniaki, w sumie jeden bardziej z dupy od drugiego, ale to w dużej mierze dzięki jego mega formie i umiejętnościom udało się nam wyjść z grupy. Myślę, że po Katarze memy o Szczęsnym, który śpieszy się, żeby dostać czerwoną i iść na szluga, powoli odejdą w zapomnienie, a stanie się on nowym gigaczadem polskiej repry.
Śmiano się też, że ekipa Michniewicza zbojkotuje mundial w Katarze po trzech meczach, a malkontenci zawsze śmieją się, że Polska na mistrzostwach gra trzy mecze. Mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor. Tym razem sytuacja skomplikowała się, gdy Arabia Saudyjska pokonała Argentynę i zaczęliśmy mieć matematyczne szanse na wyjście z grupy już przed pierwszym meczem. Mecz z Meksykiem, delikatnie mówiąc, nie należał do najprzyjemniejszych do oglądania. Dodatkowo Lewandowski, znane stare napastnisko, nie strzelił karnego i nie zdobył w ten sposób swojego pierwszego gola na Mistrzostwach Świata, kiedy jest on zdecydowanym ekspertem od rzutów karnych. Taktyka reprezentacji Polski polegająca na długich podaniach do lewego, znana jako laga na Robercika, doczekała się nawet osobnego filmu na kanale T V P Sport. Niezły śmieszek tam pracuje. I tak, w gruncie rzeczy bardzo brzydka piłka do oglądania spowodowała nawał krytyki w kierunku Czesława Michniewicza, który słynie z tego, że drużyny, jakie prowadził, grają defensywnie i na ogół mecze kończą się wynikami zero zero albo wymęczone zero jeden. Przyznam, że ja kibicuję Pogoni Szczecin, którą Michniewicz trenował w dwa tysiące piętnastym i nie jest to dla mnie żadna nowość, że ciężko się takie mecze ogląda, choć trzeba przyznać, Pogoń pod jego wodzą zajęła w lidze najwyższe miejsce od wielu lat. Wracając do mundialu, to następnie graliśmy z Arabią Saudyjską, prowadzoną przez francusko-polskiego Gigaczada, stąd od razu pojawiły się porównania go do naszego Michniewicza. Na szczęście Saudyjczycy nie pokonali Polski, tak jak to było w przypadku Argentyny. Dodatkowo Szczęsny wybronił trochę kontrowersyjnego, podyktowanego karnego, ale zadanie wykonane, ugraliśmy na dwa zero. No i nadszedł czas meczu o wszystko z Argentyną, gdzie wiele też zależało od meczu Meksyku z Arabią. Użytkownik wykopu wujek Stiopa wrzucił tabelkę z możliwymi scenariuszami, z którego miejsca Polska wyjdzie z grupy i trzeba przyznać, że patrzenie się na tę tabelę było bardziej atrakcyjne niż oglądanie meczu. Najbardziej chyba istotną rzeczą było umocnienie się Szczęsnego jako bohatera naszej drużyny, który wybronił drugiego karnego podczas turnieju, który został wtedy gwizdnięty, bo Messi został znokautowany przez dotknięcie opuszkami palców czoła. Poza tym jednak gra Polski była wprost okropna, to znaczy oczywiście graliśmy z Argentyną, faworytami do zwycięstwa całego turnieju, ale wciąż było to aoglądalne. Co też należy tutaj zaznaczyć, to gdy dostaliśmy dwie bramki i piłkarze z Ameryki Południowej dostali informację, że jak władują nam więcej bramek, to Meksyk przejdzie do jednej ósmej, to nagle zaczęli podawać sobie piłkę na swojej połowie i po prostu zaczęli się bawić. To w sumie tyle z gadania o tym, że mieliśmy coś do gadania w kwestii awansu, bo o tym, kto wyszedł, zdecydował raczej Messi i koledzy. No i oczywiście Szczęsny.
Dlatego właśnie nasze wyjście z grupy wcale nie spodobało się wszystkim kibicom, a na Czesława Michniewicza posypały się gromy, na co on odpowiadał, że drużyny, które grały ładnie, już dawno odpadły. Nie pomógł tutaj również najbardziej popularny w Polsce dziennikarz sportowy Krzysztof Stanowski, który bronił Michniewicza, a kibice reprezentacji uważają raczej, że robił to, ponieważ prywatnie jest w bliskich relacjach z naszym selekcjonerem, więc każde pozytywne słowa w jego kierunku traktowane są jako kolesiostwo. W każdym razie znaleźliśmy się wśród szesnastu najlepszych drużyn świata, trafiając na Francję, mistrzów z szybkim i muskularnym Mbappé na skrzydle, który miał szansę sprawdzić się ze swoim idolem z dzieciństwa, Kamilem Grosickim. Zapytałem się w ankiecie na kanale, czy będziecie oglądać mecz, rozkład odpowiedzi był mniej więcej równy, ale wygrała jedna odpowiedź.
Jeżeli chodzi o futbol, to można powiedzieć, że jestem Jaroszem.
Były śmieszki, że godzina gry, czyli szesnasta, to spoiler, że będzie szesnaście do zera. Jednak wystarczyły pierwsze minuty, żeby stwierdzić, że jednak większość osób się myliła i widzimy właśnie naszą reprę w megagazie. Niestety ostatecznie odpadliśmy, dodatkowo Lewandowski kompletnie się zaciął i po raz kolejny zrąbał rzut karny. To znaczy strzał został powtórzony, zaraz potem powtórzony był rzut karny Błaszczykowskiego z Euro, ale i tak było to naprawdę słabe. A nawet wyśmiewany często w memach Turbogrosik zrobił dużo zamieszania i pokręcił na skrzydle. Niestety odpadliśmy, no ale powiedzmy, że odpadliśmy z honorem. Teraz pozostaje nam znaleźć nowego faworyta na mistrza i po prostu kibicować. Dajcie znać w komentarzu, komu wy kibicujecie. Ja teraz jestem za Chorwacją, która właśnie elegancko wygrała w karnych z twórcami chińskich bajek. Do widzenia Państwu.
Czesio, Czesio, cze, e, e, laga, laga, e, e, od czystego do lewego, tak gole strzela się.